Słuchajcie, tym razem się uda, musimy tylko trochę dopracować plan. Oj, Spirit, te twoje plany coraz bardziej zawodzą i nie wiem, czy okradanie banku to dobry pomysł. Bardzo dobry pomysł, dziadku, jesteśmy złodziejami. I w ogóle nie wiem, po co ja się nadal z tobą szlajam. Ponieważ jesteś poszukiwany? Brałeś udział w przestępstwie? Ja tobie tylko wskazałem położenie Cezarego Desir. Czyli brałeś udział w przestępstwie. Akcja może nie była udana, ale nie próbuj mnie zwieść. Gdybyś teraz zaprzestał ucieczki, policja złapałaby cię. No dobra, to jaki mamy plan? Jak już wiecie, okradniemy bank. Akcja będzie złożona i dosyć niebezpieczna, bo to największy bank tutaj. A plan jest taki. Apacz pójdzie po dachu i wejdzie przez okno. Ja wejdę dołem i spotkamy się przy drzwiach. Falka i Iskra odciągną uwagę strażników. O nie, nie namówisz mnie na skakanie po dachach. Jestem na to za stary. W takim razie ja pójdę po dachu, a ty po ziemi. Co ty na to? Ech, niech będzie. Lepsze to niż nic. Falka, Iskra, czy wasza część planu jest zrozumiała? Jasne, wujku. Falka, Falka. Co? Mówiłeś coś, dziadku? Ech, znowu myślałaś o tym ogierze, prawda? Falka się zakochała, tararararara. Wcale nie. Zastanawiałam się, czy my mamy w ogóle jakieś szanse w tej akcji. Mamy, i to wielkie. No to skoro wszyscy wszystko wiedzą, to możemy iść. Ech, powinienem siedzieć w spokoju na emeryturze. Stać, policja! Mam cię, złodzieju. Och, pan Spirit Corto, teraz nie ma pan gdzie uciec. Och, czyżby? Falka, Iskra, znajdźcie wyrocznie, wyciągniecie mnie z zaświatów. Stop, dziadku! Nie! Au, <clears throat> wracaj tutaj! Falka, Iskra, uciekamy. Dziadku! Cicho, znajdziemy sposób, żeby go ożywić. A teraz szybko, uciekamy. Wujku! Iskra, nie ma czasu. Za mną.
I jak my go teraz niby mamy uratować, co? Rzucił się z dachu. Nie z dachu, tylko z siódmego piętra. Poza tym nie pamiętasz, co powiedział, żebyśmy znaleźli wyrocznię i wyciągnęli go z zaświatów. A to nie było przypadkiem bredzenie zwariowanego starca przed śmiercią? No wiesz co, oskarżasz wielkiego Spirita Corto o niepoczytalność? Miał już swoje lata. Tak się składa, że nieraz już był wyciągany z zaświatów. Wyrocznia go to bardzo dobrze zna. Niemożliwe. A wiesz, gdzie ją znaleźć? No pewnie, a myślisz, że kto wyciągał twojego dziadka z zaświatów? No to w drogę! No to gdzie jest ta cała wyrocznia? Właśnie tutaj. Ale dziadku, przecież tutaj nikogo nie ma. Zaraz się pojawi. Och, tracimy tylko czas. Słucham, co was do mnie sprowadza? Super, wyrocznią jest źrebie Pegaza. Nie mów o mnie w pogardzie, gdyż nie znasz mej mocy. Najjaśniejsza pani, przybyliśmy odwiedzić cię, by prosić o wydobycie jeszcze raz Corto Spirita z zaświatów. Pamiętam cię, Apaczu. Lecz dlaczego pragniesz, bym po raz niemalże setny wydobyła z zagrobu tego złodzieja? Ponieważ jest moim dziadkiem. Co dacie mi w zamian? Zefira, dajże spokój. Otwórz wrota, przeprowadź nas przez nie i nas po prostu wypuść. I tyle. <laughs> No przestań, wiesz, że i tak żartowałam. Ale pamiętajcie, że wkraczacie tam na własną odpowiedzialność. Jeśli tego nie przeżyjecie, nie będę was wyciągać. Ale żebyście mieli większe szanse, gdyż urzekła mnie ta młoda dama, która twierdzi, że Spirit Corto jest jej dziadkiem, dam wam przewodnika. Oto i on. Witajcie, możecie zwracać się do mnie Arken. A teraz zapraszam za mną, bo czasu jest niewiele. No i wtedy skoczyłem i tak się tutaj dostałem. I to był bardzo dobry wybór. No, stary, niezła historia. A dasz wiarę, że ja też kiedyś byłem policjantem? No, okropna robota, naprawdę. Tak naprawdę to nigdy nie miałem nic do złodziei. Fajni goście. I tu się okazuje po śmierci, że jeszcze można przy kielichu z nimi pogadać. No, w piekle co prawda, ale to nic. W piekle jest dużo lepiej niż w niebie. A byłeś ty kiedy w niebie? No oczywiście, że nie, Cezary. Przecież dopiero ci powiedziałem, że byłem policjantem. Ale kiedyś miałem delirium, że byłem. Fajnie tutaj, dużo lepiej niż za życia. Tutaj nie ma się nawet specjalnie nic do roboty, oprócz picia, gadania i siedzenia. Kieliszki się same napełniają. No i są dziewczyny.
Och, przepraszam, że przerywamy tak piękny nastrój, ale przybyliśmy po niejakiego Spirita Corto. O, są już moje ziomy. Chodźcie, poczęstujcie się. Ile można było na was czekać? Nie, my jeszcze nie umarliśmy. Przybyliśmy, żeby cię ściągnąć z powrotem na ziemię. O, naprawdę? A kto wam powiedział, że gdzie mnie znaleźć? Sam nam to powiedziałeś. O, <clears throat> no ale tak czy owok, chodźcie, napijcie się. Może wódka taka trochę iluzoryczna, ale smakuje jak prawdziwa. Ale wujku, musisz wrócić na ziemię. Dziadku, liczę do trzech. Oj, Falka, zero szacunku dla swojego dziadka. Też mam prawo do pośmiertnego odpoczynku. Och, Spirit, musisz już iść? Żegnaj, ukochana Bello. Będę za tobą bardzo tęsknił. Raz, dwa. Falka, nie widzisz, że się tutaj żegnam? Do zobaczenia, przyjaciele. Miło było z wami pogawędzić przy kieliszku. Na pewno niedługo się spotkamy. Czekamy. Okazuje się, że przy bliższym poznaniu jesteś całkiem spoko gościem. Cezary Desir, a co pan tutaj robi? Moja droga, miałem już swoje lata. Kiedyś trzeba umrzeć. Och, Spirit, będzie mi ciebie bardzo brakowało. I Maria też tu jest? Och, Mario, jestem rady, że zdążyłaś na pożegnanie. Och, będę za tobą bardzo tęsknił. Do zobaczenia. Och, do zobaczenia, ukochany. Zaraz, gdzie jest mój naszyjnik? <laughs> No tak. Ach, złodziej pierwsza klasa. Na koniec musiałeś jeszcze coś zwinąć. Stary, a głupi. No co, taki mam kręgosłup. Nie możesz mnie za to winić. Idziemy. Falka, poczekaj. Co? Dlaczego? Skąd znasz moje imię? My się już poznaliśmy, ale byłem wtedy pod inną postacią. Ramen! Ty żyjesz. O, nie spodziewałem się takiego wylewnego powitania. Dlaczego wtedy nie przeteleportowałeś się za mną? Nie mogłem. Jak to? Skąd się tutaj wziąłeś? No przecież jestem strażnikiem zaświatów. Jako smok. Czyli jesteś smokokoniem? Można tak powiedzieć. Chciałem się z tobą jeszcze zobaczyć. Ze mną? Ale dlaczego? Tępa ta młodzież, Falka, przecież on się w tobie zakochał. To prawda?
Tak. No ładnie, nie ma czasu na rozklejanie się teraz. Oj, weźcie się w końcu pocałujcie i będziemy to mieli z głowy. Falka ma chłopaka, Falka ma chłopaka. Przestań, Iskra. Nie bardzo rozumiem, dlaczego ma przestać. Czyżbyś nie chciała mnie za swojego chłopaka? Ja... Tak. Ramen, pocałuj ją w końcu i idziemy.
Każdego dnia dziękuję Bogu za to, że cię mam, za to, że jesteś przy mnie, bym nigdy nie czuł się sam. Każdego dnia nadajesz memu życiu nowy sens. Z tobą mogę iść po jego kres.